Wychodzimy. Zapraszam Was dzisiaj do ogródka. Zobaczymy, czy jestem w stanie dzisiejszego dnia, czyli osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, stworzyć sałatkę sto procent ogródkową. Oczywiście poza sosem. I żeby ona była oczywiście smaczna. Nie chodzi tylko o samą sałatę, ale i o inne składniki. Zobaczymy, czy od dzisiaj będzie można już same sałatki robić sto procent z własnego ogrodu, z własnej gleby, z własnych grządek. Proszę, proszę. Chodź, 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 chodź. Pierwszy zbiór, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Kilka ogórków zjedzonych, tyle zostało. Do tego zrywamy sałatę lodową. Już trochę przerośnięta. Ale nic nie szkodzi, goryczka się przyda dla wątroby. Do tego koperek. Z pomiędzy truskawek wyciągniemy jedną cebulkę. Wow. Trochę kwiatów nagietka.
To nie jest moja pierwsza sałatka tego typu. Pierwsza stu procent ogrodowa w tym roku oczywiście, ale generalnie z takim sosem bardzo często jadam, więc to jest sałatka wyśmienita. Sos po prostu jest rewelacyjny. Tak naprawdę każda sałatka z tym sosem <laughs> będzie smakowała, ale ta świadomość, że to są składniki sto procent ogródkowe, czyli sto procent naturalne, bez dodatków sztucznych. Sezon na sałatki ogródkowe stuprocentowe rozpoczęty. Trzeba się nimi zajadać do woli, żeby już z początkiem zimy mieć ich po uszy, no bo zima będzie przestój. Uwielbiam taką sałatkę. Każdego dnia prawie wcinam. Co niektóre osoby mogą być troszeczkę zniechęcone, widząc te płatki nagietka, bo kojarzą się troszeczkę może z ziołami, które nie, nie są może takie do końca smaczne dla wszystkich, ale naprawdę tego nagietka w tej sałatce zupełnie nie czuć. Warto go po prostu dodawać, bo mamy w ogródkach, większość pewnie z nas, tak naprawdę wiele kwiatów jadalnych, nie tylko nagietek, nasturcja na przykład, które właśnie możemy sobie dodawać i zawsze będziemy mieli większe bogactwo tych składników. Będziemy bardziej dożywieni. Oczywiście nie trzeba zjadać samej sałatki, można sobie dodać kaszę gryczaną, makaron na przykład z groszku czy ziemniaki, ale sama jest no, po prostu rewelacja. Komplet smaków zawarty w tym sosie. Komplet składników odżywczych zawartych również przecież w tych warzywkach czy owockach z ogródka.
Te uczucie mokrej, wilgotnej, świeżej trawki.